Cześć, to Julka. Witam Was w The Legendary Jack Stories. Będę prowadzić serię na temat teatru improwizacji. Moim pierwszym gościem jest Weronika Uziak, wieloletni krytyk sztuki improwizacji oraz organizatorka wielu festiwali impro w Trójmieście. Cześć, Wer!
Cześć, Julka.
Na początek może powiedz nam, czym w ogóle jest impro?
Czym jest impro?
Tak.
<laughs> Skoro początek serii, jak najbardziej trzeba to wprowadzić. Więc impro jest działaniem scenicznym, takim teatralno-kabaretowym, w którym improwizatorzy działają ze sobą i wspólnie tworzą historię. I bardzo często robią to w oparciu o sugestie publiczności. W impro wyróżniamy jakby dwa główne, dwie, dwa główne gatunki, a mianowicie krótkie formy, czyli gry. I tutaj jest zakładana bardzo duża interakcja z publicznością oraz długie formy i to jest całe olbrzymie spektrum tego, co można zaprezentować.
Skąd się wzięło w ogóle impro na świecie? Kto to wymyślił?
Więc ym, ja znam dwóch, że tak powiem, założycieli.
Mhm.
Jedną, jedna osoba to e, Viola Spolin, tak zwana babcia e, impro e, ze Stanów Zjednoczonych. E, ona była e, social workerem, pracowała z imigrantami, osobami z marginesu społecznego i odkryła, że w momencie, kiedy ludzie zaczynają grać w gry na, i mogą się skupić na regułach, w tym momencie uwalniają swoją spontaniczność.
Mhm.
I w ten sposób zaczęła tworzyć gry w oparciu o mechanizmy teatralne po to, żeby ludzie uwolnili swoją kreatywność i mogli działać na scenie. I to było jakby główne założenie, czyli jakby integracja ich, ale też działania twórcze sceniczne. Drugą osobą był Keith Johnstone, no to już jest taki ojciec impro. On na początku działał w Wielkiej Brytanii, później w Kanadzie. No on jest twórcą całej struktury sportów teatralnych.
A jak trafiło to do Polski?
Było kilka różnych niezależnych jakby źródeł dotarcia. Mogę powiedzieć o tym, jak trafił od nas do Gdańska, bo myślę, że to jest jakieś takie nasze unikatowe.
Super. Tak.
U nas wszystko zaczęło się w Wybrzeżaku. Wybrzeżak to było, kiedyś to była sekcja edukacyjna Teatru Wybrzeże, później to, był, to było Stowarzyszenie Teatralno-Edukacyjne. I w tym jakby to stowarzyszenie prowadziło współpracę z Northern Iowa University ze Stanów Zjednoczonych. I w ramach tych wymian z jednej strony studenci przyjeżdżali do Gdańska i tutaj robili różnego rodzaju projekty, ale też wybrzeżacy jeździli i studiowali, czy tam jeden wybrzeżak w ciągu jednego roku akademickiego studiował sobie na tej uczelni.
Jakby z jednej strony wybrzeżacy będący tam poznawali to, ponieważ impro jest jednym z zajęć akademickich na Wydziale Aktorskim, a z drugiej strony oni przyjeżdżając tutaj też raz urządzili nam mecz impro.
Mhm. I to był pierwszy występ impro, który widziałaś, tak?
To był drugi występ impro, chociaż one były bardzo blisko siebie czasowo, bo pierwszy, który widziałam, był w Teatrze Wybrzeże, za czasów Nowaka bodajże to było.
Drugi? Mhm.
I to był występ sylwestrowy i rzeczywiście to był taki, że był zbudowany ring na scenie i tam aktorzy byli w strojach sportowych i myśmy totalnie nic nie kumali, jakby w ogóle nie wiedzieliśmy, o co chodzi.
Mhm.
A chyba z jakieś trzy tygodnie później, to był styczeń dwa tysiące trzeciego roku, był występ, to był w Domu Harcerza, bo to była ówczesna siedziba Wybrzeżaka, był występ Studenci Zajęła kontra Wybrzeżacy. I myśmy wtedy też przyszli na takie sporty teatralne, mieliśmy popcorn, mieliśmy kapcie, rzucaliśmy <laughs> kapciami, jak nam się nie podobało i było dość zabawnie.
Organizujesz festiwal Podaj Wiosło już szósty raz, prawda?
W dwa tysiące siedemnastym roku będzie szósta edycja.
Tak. Sko- skąd pomysł na ten festiwal? Jak to się zaczęło?
Dla mnie wszystko zaczęło się wtedy, kiedy pisałam pracę magisterską na temat impro, bo no jakby jedną rzeczą jest to, że gdzieś w tym byłam i to dość naturalnie u nas się rozwijało. Um, też później zaczęłam słyszeć o tym, że są inne grupy impro w Polsce. Też w ogóle przy okazji jak tam wywiadu z kompanami, jak, który robiłam do e, magisterki, e, Róża powiedziała, o słuchaj, w ogóle ostatnio się dowiedziałam, że jest coś takiego jak Whose Line Is It Anyway? Tak, bo to jest w ogóle też cała ta zabawna strona, że kompani przez bardzo długi czas w ogóle nie wiedzieli o Whose Line.
Mhm.
Um, no i gdzieś tam się zaczęłam tym bardziej interesować e, i rzeczywiście miałam taki moment, że e, skoro już tych grup jest trochę, to fajnie byłoby zrobić działanie, które pozwoli im się zintegrować, poznać swoje metody pracy, no i zrobić takie święto impro. No i to stąd był jakby we mnie potrzeba zrobienia tego festiwalu.
Mhm. A kiedy poczułaś potrzebę na stworzenie drugiego festiwalu, jakim jest Podaj Pagaj? I jaka, czym się różnią od siebie?
Wiesz co, jest tak, że um, bo już potem jak samo stworzenie Podaj Wiosła, to działo się w, w olbrzymiej komitywie z Wojtkiem Tremiszewskim, który tutaj jest um, ojcem <laughs> założycielem, czy jakkolwiek to nazwać, czy jakkolwiek go nazwać. I też jest tak, że chyba u nas te pomysły, bo myślę, że w tym momencie e, obopólnie odpowiadamy za, za te działania, wynikają z obserwacji środowiska. I w momencie, kiedy okazało się, że jest już kilka grup trójmiejskich i jest bardzo wielu improwizatorów, takich i czy warsztatujących, czy już scenicznych. No i też no, jest ten moment, że no, jest nam smutno z tego powodu, że ze względu na to, że Wiosło jest ogólnopolskim festiwalem i chcemy zaprosić jak najwięcej grup z Polski, to przez to jest mało miejsc dla grup z Trójmiasta, więc stwierdziliśmy, że może też warto zrobić takie działanie tutaj Dla naszych lokalnych improwizatorów, które też z jednej strony da możliwość większej promocji e, samego wydarzenia, znaczy jakby samego nurtu i grup, a z drugiej strony będzie jakimś takim też może fajnym zapłonem do większej integracji.
Wspomniałaś o grupie W Gorącej Wodzie Kompani. To była pierwsza grupa impro w Trójmieście.
E, tak. E, Wojtek Tremiszewski, jak wrócił ze Stanów Zjednoczonych bodajże w dwa tysiące szóstym roku, skrzyknął kilku wybrzeżaków i z nimi zaczął trenować impro. E, I bodajże po roku e, przyjęli nazwę W Gorącej Wodzie Kompanii. E, bo ich w, na początku trenowało ich, myślę, około dwudziestu osób, tam w samych kompanach znalazło się e, jedenaścioro osób. E, no i to w, oni tak naprawdę rozpoczęli naszą historię impro tutaj w Trójmieście.
To był dla ciebie szok, że się rozpadli?
E, jak dowiedziałam się o tym, że kompanii się rozpadają, em, myślałam, że dla mnie to była informacja trochę porównywalna do hasła słuchajcie, za miesiąc świat się kończy. E, nie wyobrażałam sobie tego, co będzie po. Em, tym bardziej, że no to wiadomo też było tak, że no z jednej strony y, Podaj Wiosło robiliśmy z Wojtkiem, no ale też jakby z takim założeniem, no robią to kompanii i też się zastanawialiśmy, jak to będzie dalej, czy w tym momencie kontynuować wiosło, czy nie. No ale właśnie stwierdziliśmy z Wojtkiem, że jest to na tyle naszej dwójki, że w tym momencie po prostu działamy dalej i będziemy po prostu zapraszać osoby z kompanów do współtworzenia. Um, I ja rzeczywiście miałam taki moment, że ciężko było mi sobie wyobrazić, co, co się będzie działo. Też no, z jednej strony rozumiałam to, że dla niektórych e, z kompanów e, była to rozsądna decyzja pod takim kątem, że po tylu latach też działania wspólnego czuli potrzebę szukania w innych rejonach. Mm, I według nich w tamtym momencie oni uznali, że będzie najuczciwsze, jeżeli w tym momencie po prostu zaczną też pracować w innych projektach. I z perspektywy myślę, że to było dobre. Um, tym bardziej, znaczy też cieszę się, jak są te takie momenty, kiedy e, zdarza się, że kompanii występują razem, jak chociażby ostatnio, jak była zbiórka pieniędzy e, na leczenie ojca jednego z improwizatorów z Wrocławia, e, to oni się skrzyknęli i zagrali wspólny występ. I mam poczucie, że to też jest fajne, że gdzieś, e, że on cały czas o nich mówimy, że to są kompanii i, i, i jest to ważne. Ale myślę, że to bardzo um, jakby wyzwoliło twórczą energię w Trójmieście, tak mi się wydaje, że mm, dało dużo większe pole do eksperymentów y, z formami. No i nie wiem, no, pozostaje tylko obserwować, co się <laughs> dzieje.
E, Jesteś od tylu lat już akuszerką e, improwizacji w Trójmieście. Tworzysz to środowisko tak naprawdę. I dlaczego tak długo nie miałaś grupy?
Ja się czuję bezpiecznie, kiedy jestem po drugiej stronie, czyli tej organizacyjnej.
Rzeczywiście lubię to robić i wydaje mi się, że to też jest jakby fajne nawiązanie współpracy, kiedy jest osoba, teraz to tak ładnie się nazywa menadżer kultury, który um, jakby nie boi się ani papierkowej roboty, ale też gdzieś tam dość mocno siedzi czy w budżetach, czy w harmonogramach, no jakby gdzieś tam to wszystko spina.
Mhm.
A z drugiej strony jest ta osoba twórcza, która gdzieś wchodzi w to i, i, i fajnie twórczo wypełnia jakby tą całą strukturę.
Mhm.
Więc u nas jest to połączenie Wojtka i mnie i um, ja rzeczywiście no, nie miałam potrzeby. Tak myślę, że to chyba <laughs> jest to określenie, że no...
<laughs> A co cię tak pchnęło do tego, żeby mieć jednak tą grupę? Kiedy to się stało?
E, Więc to dlaczego mam grupę w tym momencie, to jest w ogóle fantastyczne, bo jestem w grupie Im Prościej.
Mhm.
Przy okazji pozdrawiam, jej! <laughs>
<laughs> Pozdrawiamy, jasne.
To, to wzięło się stąd, że ja tak mocno weszłam w te działania okołokomputerowe, że też poczułam w swoim życiu, że strefa komfortu bardzo zaczyna mi się kurczyć.
Mhm.
Um, I był to taki moment, taki no, który jakby sprawia, że zaczyna być mniej komfortowo w życiu, tak? No bo w tym momencie ileś interakcji, to wszystko jakby człowiek się jakby zamyka coraz bardziej w sobie. I szczerze mówiąc, to był główny powód, dlaczego poszłam na warsztaty do Ewy Czernowicz, aby tak trochę wypchnąć siebie z tej strefy komfortu, żeby gdzieś rozpocząć jakąś taką twórczą przygodę. Tym bardziej, że no, też działam w Wybrzeżaku i to naprawdę jest bardzo fajny sposób jakby na spędzanie wolnego czasu, bo bardzo to też wpływa po prostu na jakość życia.
Mhm.
Jestem rzeczywiście fanem robienia rzeczy twórczych. No i tak to się zaczęło, że poszłam na jedne warsztaty, drugie, bo to był jakby najpierw był jeden cykl warsztatów, który też zrobiliśmy przy okazji wiosła. Potem Ewa już zorganizowała drugi cykl warsztatów, taki jakby kontynuację.
Mhm.
No i podczas tych warsztatów myśmy się na tyle um, zgrali ze sobą i też jak wchodziliśmy na pokaz powarsztatowy, to mieliśmy już takie poczucie, że to nie, nie wiemy, na ile to jest powarsztatowe, a na ile to już jest grupowe i to jest po prostu proces, który się zadział, więc yy, i, no jest to fantastyczne uczucie.
A gdzie można was zobaczyć?
Im Prościej najczęściej występuje w sto siedem yy, i też w Bunkrze, ale też szuka nowych miejsc. Ostatnio występował w Jedz Pij Tańcz w Gdyni, czasem w Byronie w Sopocie.
I co najczęściej gracie?
Yy, na ten moment yy, krótkie formy, ale już też były pierwsze występy z długich form i w planach jest większe trenowanie długich form.
Kiedy będziemy mogli ciebie zobaczyć na jednym z festiwali impro w Trójmieście na przykład?
Kiedy mnie będziecie mogli zobaczyć na festiwalu?
Tak, dokładnie.
Na to nie jestem w stanie odpowiedzieć, bo na przykład w tym roku na, bardzo rozważałam wystąpienie na Pagaju, Aczkolwiek stwierdziłam, że nie będę w stanie pogodzić stresu scenicznego, tremy z stresem organizacyjnym, który, który jest obecny. I stwierdziłam, że no, jakby wolę skoncentrować się na jednym działaniu i, i, i stąd podjęłam taką, a nie inną decyzję, że nie wystąpiłam. Zobaczę więc, jak się będę czuła, na ile pewnie i kto wie, może, że tak powiem, kolejny pagaj.
Powiedz mi proszę, jakie cechy tworzą dobrego improwizatora?
Hmm. To jest ciekawe pytanie. Znaczy w takim sensie myślę, że um, jest na nie ciężko odpowiedzieć pod takim kątem, że improwizator zawsze jest konkretną osobą i to jest y, bardzo unikalna kombinatoryka różnych y, cech.
Mhm.
E, myślę, że z tych, nad którymi warto pracować, to myślę, że jest to zdecydowanie uważność na drugą osobę, na partnera. Um, czyli słuchanie, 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 ale też nie tylko uchem, ale też całym ciałem tego, co, co się dzieje dookoła. Um, drugą rzeczą jest y, eksplorowanie różnych światów, więc jakaś ciekawość y, tego, w co się wchodzi. Um, I myślę, że z mojej perspektywy to są dwie bardzo ważne rzeczy. E, poczucie humoru też się bardzo przydaje, przy czym to też wiadomo jest bardzo różne i w różnych obszarach, więc to też niezależnie od wszystkiego można e, znaleźć publiczność, która kupuje ciebie i to, to jest w porządku. Z tym też bardzo często wiąże się, um, um, nie wiem jak to nazwać, pewnego rodzaju skromność, ale takiego, że no nie jest to ciągle pchanie się na e, naprzód, bo potrafisz się wycofać na korzyść sceny na przykład, czy, czy historii. A z drugiej strony eksplorowanie tych światów też sprawia, że, że ciągle się szuka. I myślę, że to jest też na przykład powodem tego, co obecnie dzieje się w grupach, bo teraz w tym roku, który mija, kilka grup się rozpadło. I myślę, że jest ta kwestia tego, żeby, że ciągle chce się poszukiwać i scenicznie, ale też w samych formułach i, i jest tak gdzieś tam ciągłe dążenie do przodu.
Czy każdy może być improwizatorem?
Zgodnie z tym, co powiedziała Wiola Spolin, tak, bo ona uważała, i ja się z tym zgadzam, że każdy ma w sobie pokład twórczości do uwolnienia.
Mhm.
Pytanie, jak dobrym improwizatorem będzie, no ale to już jest jakby inna kategoria, nie? I wydaje mi się, że każdy może odnaleźć swoje miejsce w tym. A inna rzecz jest taka, że też moim zdaniem naprawdę warto robić improwizację nie tylko po to, żeby być na scenie, ale też warto robić improwizację po to, żeby zmienić swoje życie.
Ale to ładnie powiedziałaś.
<laughs>
<laughs> A teraz pytanie, które będę zadawać każdemu z moich gości, czyli jaka jest twoja ulubiona forma impro?
Hmm, nie mam chyba ulubionej formy. Myślę, że ciut bardziej lubię krótkie formy i gry. Wynika to z tego, że one są, mm, myślę, dość mocno grupoodporne. To znaczy <laughs> w takim sensie, że bardzo trudno jest zepsuć grę na scenie, więc daje to też komfort bycia widzem, bo no, można się dość dobrze bawić i nawet jak jedna nie wyjdzie, to druga dość mocno uratuje. A bardzo rzadko się ogląda dobre, jakby na dobrym poziomie długie formy, więc myślę, że stąd mam takie większe zaufanie do krótkich form.
Czy masz jakąś ulubioną grę?
Mm. W tym momencie przychodzi mi do głowy alfabet, co jest chyba bardzo <laughs> niepopularną odpowiedzią, ale wydaje mi się, że um, wynika to jakby z przynajmniej dwóch rzeczy. Jedna rzecz jest taka, że masz tutaj bardzo określoną strukturę gry, czyli bo alfabet polega na tym, że każda kolejna wypowiedź zaczyna się od kolejnej litery alfabetu, więc też bardzo ciężko równolegle jest zastanawiać się nad tym, jak idzie dalej fabuła. Ale wydaje mi się, że no, um, po tym też można poznać, jak to rzeczywiście funkcjonuje, że jak w takim też dość mocno niewygodnym y, ubraniu y, można stworzyć fajny wszechświat. I widziałam przepiękne alfabety, nie tylko zabawne, ale też wzruszające. I to naprawdę da radę zrobić.
<laughs> Super. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, a najlepiej zasubskrybujcie. Wejdźcie też na stronę jacksbar kropka p l. Wszystkie linki macie w opisie. Dzięki bardzo.
<laughs> Dzięki wielkie.